Czy sztuczna inteligencja zniszczy wszystkie agencje marketingowe? Czy ludzie pracujący w branżach związanych z marketingiem, grafiką czy z innymi aspektami branży kreatywnej tracą pracę w najbliższych 2-3 latach? No właśnie, jest to bardzo ważne pytanie, na które warto sobie odpowiedzieć. No i spróbuję na te pytania raczej odpowiedzieć w tym odcinku. Jeżeli ten temat Cię interesuje, to serdecznie zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Na tym kanale omawiamy różne rzeczy związane z marketingiem, wideomarketingiem, sprzedażą i sztuczną inteligencją. Jeżeli ten temat Cię interesuje, to warto, abyś zobaczył ten odcinek do końca, gdyż na końcu filmu odpowiemy sobie również na takie pytanie, czy sztuczna inteligencja może doprowadzić do wzrostu czy spadku płac na rynku pracy ogólnie. W ogóle daj znać w komentarzu, czy sztuczna inteligencja doprowadzi do wzrostu czy spadku wynagrodzenia na rynku pracy. Daj znać teraz w komentarzu. Nie bez powodu słowem roku 2023 roku stała się sztuczna inteligencja. Jest to technologia, która zmieniła ostatnie 2 lata w świecie biznesu, marketingu i sprzedaży. I nie tylko w tym świecie, bo w tym normalnym życiu również. No bo powstało takie narzędzie jak ChatGPT, piszący posty sprzedażowe, piszący różne opowiadania, różne teksty, który potrafi generować obrazy i robić różne inne cuda dla firm czy dla osób prywatnych. Również powstało wiele innych narzędzi, które potrafią pisać skuteczne posty sprzedażowe, na przykład Google Gemini, czy generalnie narzędzia potrafiące generować z tekstu, który wpisujemy, obrazy, czy nawet wideo. Runway, tak, DALL-E 2, DALL-E 3, czy Sora AI. No właśnie, powstaje i powstało wiele narzędzi, które potrafią obniżyć koszt naszego marketingu, no bo już nie musimy bardzo często wynajmować drugiego grafika, wystarczy nam obraz wygenerowany przez sztuczną inteligencję. Nie potrzebujemy już kupować drogich mikrofonów i kamer, bo sztuczna inteligencja poprawi nam obraz, czy poprawi nam dźwięk. No właśnie, to jest moim zdaniem rewolucja na miarę rewolucji przemysłowej. Więc warto sobie powiedzieć, czy takie narzędzia, które powstają, nie zniszczą, słuchajcie, ludziom, którzy pracują w branży marketingowej pracy. No, czy po prostu tacy ludzie nie stracą pracy? Odpowiedzmy sobie na to pytanie. Ja uważam, że nie. A dlaczego?
Lecimy od pierwszego powodu. Otóż bardzo często ludzie, którzy korzystają z narzędzi sztucznej inteligencji, skarżą się na to, że AI nie działa, nie to im wyskakuje, co oni chcą i tak dalej, marudzą. Z czego to wynika? Bo bardzo często ludzie zapominają, że sztuczna inteligencja, mimo swojej mądrości, troszeczkę się uczy jeszcze i będzie się uczył. Po drugie, sztuczna inteligencja również zdarza się jej popełniać błędy. Po trzecie, sztuczna inteligencja, jeżeli źle się z nią komunikujemy, czyli nie wiemy, jak się z nią komunikować, czyli nie wiemy, jak wpisywać odpowiednie prompty, żeby nam wypluwała odpowiednie odpowiedzi, które będą dopasowane do naszych celów sprzedażowych i marketingowych, no to nic tam na sztuczna inteligencja nie pomoże w biznesie. Więc warto testować różne rzeczy i uczyć się tego, czy tam poradników, kursów, czasami testować, jakie prompty doprowadzają do tego, że na przykład post sprzedażowy ten miał wysoką sprzedaż napisany przez sztuczną inteligencję, a inny niestety ma niską albo w ogóle, a jest też również napisany przez sztuczną inteligencję. Więc pierwszym powodem jest to, dlaczego sztuczna inteligencja nie zniszczy branży marketingowej, to jest to, że ludzie nie potrafią z tego korzystać, z tych narzędzi. Oczywiście ktoś by powiedział, no ale jak ludzie sobie pójdą na kursy online, książki, tak poradniki, jest ich pełno. Zgadza się. Tylko tutaj przychodzi duży aspekt. O ile dzięki sztucznej inteligencji tworzenie jakiegoś projektu nie zajmie nam 16 godzin, ale na przykład 8, to nadal będzie trzeba poświęcić te 8 godzin na pracę. A firmy, które chcą się rozwijać, no to będą zatrudniać nowych pracowników po to, by mogli robić te projekty trwające 8 godzin. A ci ludzie oczywiście będą korzystać z narzędzi sztucznej inteligencji. Tyle, że już dzięki narzędziom AI robienie tego projektu nie zajmie im 16 godzin, a 8. Więc moim zdaniem sztuczna inteligencja będzie pomagać, już pomaga w taki sposób, że skraca czas wykonywania jakiegoś działania lub zwiększa jego efektywność jakiejś kampanii marketingowej i tak dalej. Więc po prostu w wielu firmach był brak jakichś tam wyspecjalizowanych specjalistów, a dzięki sztucznej inteligencji są w stanie część sobie rzeczy zautomatyzować i nie trzeba zatrudniać nowych osób. Lub po prostu nie trzeba zatrudniać tyle osób i nie ma już problemu z nowymi pracownikami. Więc te osoby, które już pracują, nie stracą pracy w branży na przykład kreatywnej, czy tam w branży marketingowej. No bo jak taki właściciel, kurczę, miałby dziennie, wiecie, no za pomocą nawet sztucznej inteligencji te 4 godziny siedzieć, coś tam robić, To już woli zatrudnić jakiś dział marketingowy, który będzie się zajmował tym non-stop, no bo on się zajmie rozwojem swojego biznesu, będzie tam strategie różne opracowywał, a marketingiem i sprzedażą, no to zajmie się po prostu już zespół. Tyle, że po prostu wyposażony w narzędzia sztucznej inteligencji. Więc sztuczna inteligencja to jest po prostu coś, co pomaga nam robić zadania efektywniej i skuteczniej. No i pozwala nam po prostu dzięki temu zmniejszyć koszty, tak? No bo nie musimy dziesiątek nowych osób zatrudnić. Więc nie stracą pracy, ewentualnie zmniejszy się popyt na zatrudnienie. Oczywiście w niektórych branżach AI to może stracić pracę, może zniszczyć generalnie pewne zawody, ale my tutaj mówimy o branży marketingowej. No bo czas. Sztuczna inteligencja i narzędzia sztucznej inteligencji, które automatyzują pewne rzeczy, no robienie postów i tak dalej, to nie wyręczą człowieka we wszystkim. Ktoś musi, wiecie, kilka godzin analizować, wpisywać te prompty i moderować tą sztuczną inteligencję, by wypluła taką odpowiedź dla firmy, która się tyczy takiego celu, który chce dana firma właśnie osiągnąć. Ja rozumiem, że taki aspekt może się tyczyć mniejszych firm, które nie miały tak dużo pieniędzy, żeby zapłacić komuś za robienie marketingu. To może i tam AI pomóc, ale wiele troszeczkę większych firm, średnich, dużych, nie będzie, wiecie, zwalniało ludzi i właściciele, menadżerowie nie będą tylko tego robić z AI-em, tylko po prostu ich zespoły marketingowe, czy po prostu agencje marketingowe, które te firmy im zlecają robić pewne projekty, zaczną skorzystać z tych narzędzi. To jest logiczne. To jest drugi powód. Trzeci powód, dlaczego branża marketingowa nie zostanie zniszczona przez sztuczną inteligencję. Słuchajcie, jak sztuczna inteligencja ma zniszczyć komunikację pomiędzy firmą a klientem? Przecież to jest podstawa sprzedaży i docierania do nowych klientów. Przecież żeby klient kupił nasz produkt, to musi się skądś o nas dowiedzieć, z polecenia, z social medium, z telewizji, z radia i tak dalej. Więc jak sztuczna inteligencja miałaby to zniszczyć? No bo ludzie zapominają, że marketing to jest sztuka i nauka komunikacji marki z klientem, więc ja rozumiem, że sztuczna inteligencja może zmniejszyć zatrudnienie w tych branżach, ale nie zniszczy czegoś takiego jak marketingu.
No bo przecież bez marketingu firmy nie będą miały sprzedaży i nie będą zarabiać. To jest trochę irracjonalny argument, ale tutaj go poruszyłem. Osoby, które przynajmniej pracują w marketingu więcej niż kilka lat, dobrze wiedzą, że istnieje coś takiego jak marketingowa intuicja. Szczerze, nie wiem, jak to zdefiniować, nie wiem, jak to wam wytłumaczyć do końca, czym to jest. Ale powiem to tak, jak to rozumiem, jak to umiem powiedzieć. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. Otóż sztuczna inteligencja może dać wam wiedzę, podpowiedzieć wam wiele rzeczy, może zrobić za was wiele rzeczy. Ale jeżeli brak wam doświadczenia w robieniu czegoś, na przykład, no nie wiem, robienia kampanii reklamowych, robienia jakichś tam strategii sprzedażowych i łączenia kropek tam w jakichś strategiach naszych sprzedażowych, czy nagrywania filmów, czy robienia zasięgowych kampanii, które sprzedają na YouTube, TikToku, Facebooku. Nie macie w tym doświadczenia i pierwszy raz chcecie to zrobić i korzystacie wtedy z narzędzi sztucznej inteligencji, ona wam wypluwa pewne rzeczy, to bardzo często się okazuje, że połowę rzeczy nie działa. Ale nie z tego powodu, że sztuczna inteligencja źle wam coś podpowiedziała, ale wy nie wiecie, jak tą wiedzę czy rzeczy, które wam poleciła sztuczna inteligencja, wdrożyć w praktyce. No bo to jest mega ciężkie, słuchajcie. Żeby nauczyć się, jak pewne rzeczy wdrożyć w praktyce, no to trzeba siedzieć, popełnić te błędy, cały czas analizować. No i żadne książki, kursy online, sztuczna inteligencja, nieważne co, nie pomoże wam, jeżeli nie będziecie tych rzeczy wdrażać w praktykę, o których się dowiecie, nie będziecie testować i nie będziecie nabierać doświadczenia. Bo moim zdaniem człowiek, który zdobywa wiedzę za pomocą sztucznej inteligencji, czy na przykład za pomocą jakichś książek, e-booków, audiobooków, kursów, podcastów, jeżeli taką wiedzę zdobywa i nie wdraża tej wiedzy w praktykę, w rzemiosło, żeby wbić ten cholerny młotek, a nie tylko mówić o tym, że go się bije, to nic z tego nie będzie. No i bardzo często osoby, które właśnie korzystają z narzędzi sztucznej inteligencji, myślą sobie tak: teraz jest, oszczędzę na marketingu, nie będę musiał tym specjalistom, nasranym copywriterom płacić, To mi AI napisze i tak dalej. To później się okazuje, że te teksty nie są takie dobre. No, mówiłem z jakich powodów. Nie wiedzą, jak dobrze korzystać ze sztucznej inteligencji. Nawet wpisywanie gotowych promptów i od jakichś poradników nie zawsze załatwia sprawę. Poza tym, żeby nawet napisać taką ofertę dobrą, słuchajcie, reklamę, tam ofertę do klienta za pomocą sztucznej inteligencji, to nie jest to, że sobie posiedzicie pół godzinki, napiszecie jakieś tam rzeczy, przepiszecie prompt, uzupełnicie prompt, no i będzie cacy. Nie. Bardzo często na przykład ja, by te oferty były hiperskuteczne, czy ogólnie rzeczy, które robię z pomocą sztucznej inteligencji w mojej agencji marketingowej były hiperskuteczne, to muszę pracować z tą sztuczną inteligencją kilka godzin, kilkanaście, no, poprosić, żeby poprawiała pewne rzeczy, by zaproponowała coś innego. Dopisuję jej wiele ważnych informacji, rzeczy, na przykład wypisuję wszystkie bóle klientów, jakieś drobne sprawy, by sztuczna inteligencja znała mój kontekst. No bo jeżeli będziemy wpisywać ogólne prompty, czy to jakieś grafika, teksty, no nieważne, co to sztuczna inteligencja nam nie pomoże. Bo sztuczna inteligencja zrobi to, co my chcemy, tak? Ale pytanie to, co my chcemy, żeby ona nam zrobiła, będzie miało sens dla naszego biznesu. Czy posty, które chcemy, by napisała dla naszej firmy, okażą się skuteczne pod względem sprzedażowym, czy filmy, czy skrypty do filmów, czy może nie. No właśnie, więc zawsze, jeżeli pracujecie w narzędziach sztucznej inteligencji, poświęćcie parę godzin na napisanie oferty, analizujcie, poprawiajcie ją, redagujcie tą sztuczną inteligencję. Cały czas sprawdzajcie, jakie prompty lepiej działają. Na przykład możecie, jeżeli chodzi do tworzenia promptów, skorzystać z tego narzędzia, z tego czatu tematycznego w czacie GPT. On fajnie tworzy prompty. Tutaj Wam się on wyświetla na ekranie. Więc tak jak mówiłem, intuicja marketingowa. Co z tego, że sztuczna inteligencja pomoże Wam wiele rzeczy opowie, jak nie będziecie słuchać, nie będziesz w stanie tego wdrożyć w rzeczywistość, no bo się pojawiają inne problemy, na które na przykład sztuczna inteligencja nie będzie w stanie znać odpowiedzi, bo bardzo często, nieważne jaka to branża, na przykład spawacz, czy jakieś inne branże, już nieważne jaka, elektryk, handlowiec, są takie pewne rzeczy, których bardzo często jest opisać czy powiedzieć słowo w słowo, ale jak człowiek jest z tej branży, działa praktycznie, to nabywa taką intuicję czy pewnych takich umiejętności, by robić pewne rzeczy skuteczniej. Kompletnie bardzo często taki fachowiec nie wie, jak to przełożyć te jego triki na wiedzę, by komuś przekazać, ale po prostu jak sam to robi i wykonuje na przykład zadania dla klienta, na przykład dla klientów, to mam pewne takie triki praktyczne, dzięki którym zwiększam swoją skuteczność. Czyli na przykład tworzymy takie kanały na YouTube, które się 3 razy szybciej rozwijają eksperckie i wystrzela sprzedaż o 150%. Normalnie w niektórych rzeczach te triki nie by był w stanie po prostu opisać czy przełożyć na język pisany, mówiony, bo nie wiem jak, serio. Bo to jest takie coś, że nawet tego się nie da nazwać. Czyli chodzi o takie intuicyjne triki, taką wiedzę, jak coś zrobić w praktyce, którą nie da się po prostu przekazać komuś innemu. Trzeba nabyć ją samemu, trzeba samemu się ubrudzić w pewnej branży, nabrać tą praktykę i wtedy po prostu będziemy to rozumieli. Teraz przejdźmy do bardzo ważnego i ostatniego pytania. Czy sztuczna inteligencja, nieważne czy w branży marketingowej, czy jakiejś innej branży, doprowadzi do wzrostu czy spadku płac? Moim zdaniem to zależy. Otóż część ludzi, tak jak mówiłem, w wielu branżach straci pracę. Część ludzi, no, wzrosną im te pensje, no bo będą już wykorzystywać sztuczną inteligencję w swoich działaniach, dzięki temu zyskają przewagę nad konkurencją. No część firm, osób się zamknie, no bo ta konkurencja, która będzie lepsza, będzie umiała skutecznie wykorzystać sztuczną inteligencję, to no, przegoni te firmy, no i będzie musiała ta się firmy, które nie dostosują do nowego rynku, będą musiały się zamknąć. No niestety tak to wszystko działa, więc moim zdaniem dla tych osób, które wykorzystają sztuczną inteligencję w swojej pracy, w swoim biznesie, to będzie owocny okres. Osoby, które tego nie zrobią, ale nie zrobią tego efektywnie i skutecznie, nie będą testować nowych rozwiązań, no to niestety przegonią, stracą biznes, stracą pracę, spadną ich pensje, zarobki. Więc ten, kto będzie umiał się dostosować do zmiany, wygra, ten, kto się nie dostosuje, przegra. Tak to zawsze było i tak to zawsze będzie. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Ja zachęcam bardzo do zobaczenia mojego poprzedniego odcinka dotyczącego czatu GPT. Tam w tym poprzednim odcinku pokazałem aż 8 niezwykłych promptów, dzięki którym, oczywiście do czata GPT, możesz rozwinąć swoje social media, no nie posiadając jakiejś skomplikowanej i zawiłej wiedzy. Oczywiście ten odcinek tutaj Ci się wyświetla, pamiętaj, żeby go zobaczyć do końca, bo to jest naprawdę wartościowy film. Dzięki. Cześć, pa, słyszymy się za tydzień.